Hejka, dzisiaj pokażę wam, jak zrobić efekt z wieloma zdjęciami. No więc wybieramy sobie jakieś na przykład swoje intro i klikamy w Tiles, to jest ten efekt z wieloma zdjęciami, to Tiles. I musimy wypróbować jakiś efekt, żeby sprawdzić, czy to działa. No i tutaj już mamy na górze. No to taki krótki poradnik. No więc pa!